Yo, witajcie, ja jestem Broul, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Gothic dwa Noc Kruka. Ten odcinek będzie również długi, ponieważ mam piekielnie dużo spraw do załatwienia. Ehm, I w tym odcinku także udamy się do Khorinis. Fuck yeah! Każdy na to czekał, wiele dni, wiele... Co ja w ogóle pieprzę, nieważne. No i jeszcze raz chciałbym sobie przeczesać tą okolicę razem ze zwojem Smoczego Zębacza, mm, ale zobaczymy, czy ten koleś będzie miał taki zwój do sprzedania. Jeżeli tak, to będzie miło. E, Engor. Engor.
Pokaż.
Eee, ty biedaku. Nie, jednak nie ma, więc trudno. E, trzeba będzie od razu tam iść. E, no, na to wygląda, ludzie. No niestety. Mm, dobra, możemy stąd wyjść już, pięknie. Eee, kurde, do kolejnego poziomu jeszcze troszkę mi brakuje. Mm, no cóż. Raczej nie ma tutaj nic, znaczy w, górni, w, w Górniczej Dolinie nie ma niczego do roboty już. E, misji pobocznych już tutaj nie możemy wziąć, no jakieś tam możemy, ale, ale są naprawdę nudne. E, mówiłem, że będę miał zamiar wykonać wszystkie misje poboczne, ale takie drobnostki e, będę jednak pomijał. Tak, dobrze. E, właśnie, przecież ja mam runę, która zaprowadzi mnie do przełęczy. Kurde, po co ja używałem tej miksturki, to ja nawet nie wiem. Ej, poczekajcie, nie, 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 tak się nie bawimy. E, pójdę do tego Engora i skorzystam z jego łóżeczka i tyle. <clears throat> I użyję tego zwoju i od razu udamy się, e, udamy, znaczy zrobimy misję, aby uwolnić Benneta, żeby dostać oczywiście piękną zbroję łowców, łowcy smoków. To będzie bardzo, bardzo fajne. Mm, e, do ranka, standardowo. Ile ja mam siły? Mam sześćdziesiąt dwa siły. E, raczej jeszcze nic założyć nie mogę. No pieprzone osiem! Kurde. Wow, o tym to ja sobie mogę najwyżej co pomarzyć. Um, o tym to już w ogóle sobie, sobie mogę pomarzyć. Dopiero potem. Jednoręczna broń. Wiecie co? Chyba jednak przerzucę się na bronie jednoręczne. Um, no nie wiem, jakoś tak... Taka chrapka mnie wzięła. Poprzednią serię jak nagrywałem z Gothica dwa, to grałem właśnie bronią dwuręczną, a te, teraz sobie skorzystam z broni jednoręcznych. Tym bardziej, że jakoś szybsze mi się wydawają, nie wiem czemu. Mm, e, do przełęczy Górniczej Doliny, okej. Pięknie. Yeah! Dobra, już raczej nie ma tutaj e, nic do roboty w Górniczej, w Górniczej Dolinie, chociaż się już powtarzam. No ale taka prawda, ludzie. Gdybym miał jeszcze zwój Smoczego Zębacza, no to jeszcze bym przeczesał tą okolicę i troszkę tego doświadczenia bym dostał. E, nawet żałuję, że nie... Mm, że nie kupiłem troszkę więcej tych zwoi, ale trudno. E, dobra, gdy wejdziemy, rozpocznie się już trzeci rozdział. Jesteśmy tego pewni? No ba!
Oko i nosa, rozdział trzeci. Dobra. Hello? Coś się zlagowało, okej. E, jeszcze w okolicy mamy gobliny, które sobie też zabijemy. E, oczywiście z kuszy. Skorzystamy z okazji i będziemy je nawalać kuszą. E, nie wiem, czy możemy gdzieś tutaj znaleźć jakąś fajn, fajną kuszę, żeby nie tracić pieniążków. E, pieniążki nam będą potrzebne na... Co to było? Coś na mnie warczało. Dobra, nieważne. E, będą nam potrzebne, aby... Mm... Ludzie, coś jest spadek F P S-ów, nie wiem dlaczego. Hello? Poczekajcie, chyba będę musiał zaraz zrobić krótkie cięcie, bo coś mi ladży, nie wiem dlaczego. Eee... No to jest wielki spadek F P S-ów, nie wiem dlaczego, ludzie. Poczekajcie, będzie laga, la, ladży, ladży, ladży. Eee, no i to cholernie ladży. Dobra, ludzie, poczekajcie, schowam kuszę i obszukam jeszcze okolice. E, pogrzebacz, złoty pierścień. E, miksturka, miksturka. No i to chyba wszystko. E, dobra, lagi się już uspokoiły. Nie wiem, o co chodziło. Chociaż cięcia żadnego nie było, żeby... No, cięcia żadnego nie było. Eee, ale z klatki i tak jakoś spadają, nie wiem dlaczego. Teraz mam czterdzieści, a zawsze mam pięćdziesiąt przy nagrywaniu. <clears throat> Dobra, nieważne. E, zobaczymy, co to za miksturki w ogóle były. O, ale tam, same kiepskie. W sumie nam się do niczego nie przydadzą. I będziemy mieć do czynienia z pierwszym poszukiwaczem. Zobaczymy, co to będzie za walka. Chociaż przeczuwam najgorsze, że zginę. E, musimy się postarać, żeby nie spieprzyć tej sprawy. E, ale wydaje mi się, że w Gothic dwa Noc Kruka w dodatku on ma te potęż-, potęż-, on ma potężnie, potężniejsze te kule ognia. Kurde, się już wysła-, wysłowić nawet nie potrafię. E, no i dobra, zobaczymy. Zapisałem grę, zapisałem.
Teraz.
Chyba powinienem być dubbingowcem. No, ma potężniejsze kule ognia! Fuck! My z nimi damy radę, ludzie. Możemy tylko uciekać. Wow! Wow! Widzieliście to? Czy wy żeście to kurwa widzieli? To była masakra.
Chyba nie dam mu rady, więc wolałbym tam na razie nie wchodzić. E, poczekaj, gnoju, aż zdobędę sobie lepszą kuszę albo lepszą broń. Zobaczymy, kto będzie e, lepszy. Poczekajcie, zamknę te drzwi, żeby dał nam spokój. Wow, jeszcze mnie pizgnął. E, dobra, bierzmy szyneczkę, wszystko co ten strażnik miał, a raczej rycerz, czy paladyn.
Niczego tu nie znajdę.
Mm, no i możemy po drodze zabić wszelkie stworzenia. Ten rozdział będzie piekielnie długi, ale co tam?
No, jesteś nareszcie. Idź lepiej od razu do Xardasa. Mamy problem.
W to akurat łatwo mi uwierzyć.
Od twojej ostatniej wizyty rozpętało się prawdziwe piekło. Porozmawiaj z Xardasem. Czeka już na ciebie.
Z Xardasem.
Xardas kazał mi przekazać ci te
Okej, ale czemu ten koleś gada jak Iwona? Nie wiem, czy jakoś, jakoś Xardas kazał mi przekazać ci tą runę. Nie wiem, czy wy żeście to też zauważyli. O Jezus, nie! Wypieprzaj! Won! A kysz! A kysz! E, ja te potworki na razie pominę sobie. Mm, ja do nie, ja do nich wrócę. E, tylko wolałbym na razie wykupić sobie, znaczy wy, gdy wykupię już zwój przemiany w smoczego zębacza, e, wtedy powinno pójść gładko i, że, i żebym przez piętnaście odcinków nie mm, expił. I to według, będzie, według mnie będzie to lepszy pomysł, tak jak w przypadku, e, to było w przypadku, kiedy byliśmy w Górniczej Dolinie. Mm, I to nawet szybko poszło, bo w dwadzieścia minut e, przeczesałem połowę Górniczej Doliny. Mm, no tak można to, można tak nazwać. Większość tych e, istot e, chowało się w wszelakich jaskiniach. Dobra, opominiemy tego gnoja. Oczywiście mógłbym tam do Khorinis dostać się za pomocą zwoju do Xardasa, a potem z Xardasa do, Kor-, do Khorinis, ale ja wolę to zrobić e, po swojemu. E, wiem, że to jest dłuż, dłuższa troszkę mm, droga, ale jakoś się tak rozgadałem, więc... Więc czemu nie? Kurde, spadają mi F P S-y, nie wiem dlaczego. Coś mnie to teraz niepokoi. Ale w sumie już prawie jesteśmy. O, wiem, pójdziemy do mojego ziomka, Abdulikana Kasa Kala Katika Pola Katuka Kaka. Tak, czyli do tego Abdżina Kata Hatalina, czy jak mu tam. Aha, ty poszukiwaczu, nie, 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 mnie nie dostaniesz. Nie, nie, ty, ty, ty. No nie!
Spieprzaj, dziaduwo! Dobra, nie możemy się dać trafić! Ale przynajmniej gdy będziemy, gdy dostaniemy już um, pancerz łowcy smoków, to będzie już łatwiej troszkę z tymi, z tymi, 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 tymi poszukiwaczami. E, bo jak wiadomo, wow! Kolejny! Bo jak wiadomo, te pancerze są właśnie mm, przystosowane do, e, do ognia. W sumie macie nazwę pancerz łowcy smoków. A jak wiadomo, że pancerz łowcy smoków to musi mieć em, ochronę przed ogniem, prawda? Troszkę większą. Tak, nie wymknę się. Już, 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 już. O, właśnie, gdy już zdobędziemy zwój e, smoczego zębacza, kupię sobie na wszelki wypadek e, dwa takie zwoje, e, to chyba będziemy mogli zabić e, tych poszukiwaczy i to dosyć prostą, prosto, a raczej łatwo. Popadną na kilka ciosów. E, także widzicie, ta metoda jest nawet, nawet bardzo dobra i opłacalna. Potem wszystko wam się zwróci w postaci expa. <clears throat> Kurde, gdzie ja miałem iść? Aha, do Benneta, dobra. Miejmy nadzieję, że wbiję kolejny poziom. Eee, niedługo, ale w tym odcinku raczej to jest niemożliwe.
Za dużo gada.
Mm, dobra, na początku... Ile mamy kasy w ogóle, bo nie wiem.
Mogę się zajmować.
siedemset czterdzieści siedem, dobra, udamy się najpierw do Abjina Katapaka Satalina.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie. Słyszałam co innego.
<clears throat>
Doprawdy to interesujące. Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie. Kiedyś było inaczej. Ty, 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 Abjin, mój ziomku, hej!
Hej! Czy możesz mi powróżyć?
Powróż mi!
Tak, czas minął, więc dla ciebie
Ile?
O ty gnoju.
Opowiedz.
Widzę, że ładnie sobie teraz liczysz, ale dostaliśmy sześćset yy, doświadczenia.
wymusisz swoje własne przeznaczenie. Przez ogień i śnieg, przez lód i płomienie. Ludzie w obcych zbrojach, bagno, jaszczury oczekują cię. To wszystko. Nie widzę nic więcej.
O, to jesteś cienki, jak Bolek. E, Okej, więc idziemy teraz do Benneta. Mm, musimy go uwolnić z tego pieprzonego, o, z tego pieprzonego więzienia. I potem udamy się do Benneta w, do farmy Onara i weźmiemy od niego tą jakże piękną zbroję. Oczywiście zrobię e, cięcie. Sorki za te cięcie, ale mm, znowu zaczynały mi spadać klatki, więc, znaczy F P S-y, więc musiałem wznowić, a raczej zrobić krótkie cięcie, wyjść z gry i dalej zacząć i wznowić nagrywanie. No i w miarę wszystko się uspokoiło. Mm, dobra, lecimy do Benneta.
Czego?
Gówna psiego! Ty niekulturalny śmieciu, no!
Chyba nie zamierz... Za... A.
Oj, dobra. Benecie, ty jesteś tutaj.
Jesteś farmerem czy najemnikiem?
Nabierasz mnie, co?
Byłem po prostu ciekawy.
Widziałeś kiedyś rolnika, który kuje broń?
Nie.
No to czemu zadajesz takie głupie pytania?
Jak trafiłeś do paki?
Te świnie wrzuciły mnie do lochu. Twierdzą, że zamordowałem paladyna. Ale ja tego nie zrobiłem. Próbują mnie wrobić.
Czemu mieliby to robić?
A skąd mam wiedzieć? Musisz mnie stąd wyciągnąć. Porozmawiaj z lordem Hagenem, zburz mury, nie wiem, po prostu zrób coś.
Co się stało?
Poszedłem do miasta z Hodgesem, żeby kupić trochę zapasów dla chłopaków. Nagle usłyszeliśmy głośny krzyk i tupot nóg.
Przejdź do rzeczy.
Od razu wiedzieliśmy, że coś się stało i spróbują nas złapać, jeśli nas zauważą. Uciekaliśmy, jakby nas diabeł gonił. Wtedy tuż przed bramą miasta potknąłem się i rozwaliłem kolano. Reszta jest oczywista. Straż od razu mnie złapała i wrzuciła prosto do tego lochu.
Kogo zamordowano?
Nie mam pojęcia. Jednego z paladynów. Nie znam ich.
Wiesz, jak się nazywał?
Jakiś Lotar chyba, no nie wiem. Lepiej zapytaj lorda Hagena. On zna.
Mają przeciwko tobie jakieś dowody?
Mówią, że mają świadka, który wszystko widział.
Wiesz, kim jest ten świadek?
Nie, wiem tylko, że...
Kto?
Dobra, to wiadomo, Lord y, André albo Hagen, dobra, nieważne, to jest mało istotne. E, udamy się od razu do Lorda Hagena, aby wyciągnąć tego Benneta. E, pamiętam jeszcze te czasy, kiedy to pierwszy raz grałem właśnie w mm, Gothica i co musieliśmy znaleźć tego, <clears throat> tego, tego, tego e, świadka, Corneliusa, który znajduje się właśnie w tym samym miejscu co Lord Hagen.
Wyrok: śmierć przez powieszenie. Egzekucja odbędzie się za parę dni, a jej dokładny termin zostanie wkrótce ogłoszony.
A ja go jak debil szukałem po całej mapie. E, wchodziłem do klasztoru, e, do farmy Onara, szukałem gdzieś po całej mapie i nigdy nie mogłem go znaleźć. Mm, I to było naprawdę bardzo, bardzo głupie. Jeszcze wtedy internetu nie miałem, więc wiecie, e, więc sobie nie mogłem tak, o, sprawdzić w internecie, gdzie on się znajduje. E, to były piękne czasy. O nie, Diego! Uciekamy!
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Ale w sumie nie wiem, czy ten odcinek będzie długi, czy nie. Nie mam pojęcia zielonego.
Mm, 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 mm.
Innos karze sprawiedliwie.
No przecież wiadomo o tym od lat.
Przydałaby nam się lepsza broń, ludzie, bo naprawdę z tą piką to daleko nie zajdę.
To była jego decyzja.
Ale co tam, na razie może się przydać. Nic innego na razie założyć nie możemy.
Przynoszę ci wieści od Garonda. Proszę, kazał mi wre...
Sytuacja jest groźniejsza niż przypuszczałem. Ale mów, mów, co się dzieje w Górniczej Dolinie.
Paladyni zabarykadowali się w tamtejszym zamku. Oblega ich horda orków. Wielu żołnierzy poległo. Zostało... Obawiam się, że bez odpowiedniego wsparcia ci ludzie nie mają szans.
Znajdę jakiś sposób, żeby ich stamtąd...
Bardziej niż jego wdzięczność przyda mi się oko.
Tak, naturalnie. Dotrzymam słowa. Weź ten list. On otworzy przed tobą bramy klasztoru. Porozmawiaj z Pyrokarem, najwyższym z magów ognia. Pokaż mu to pismo, a on zaprowadzi cię do oka. Jeszcze jedno. Za... Weź tę runę jako wyraz mojej wdzięczności. W chwilach potrzeby.
Okej.
Muszę z tobą porozmawiać o Bennecie.
Ale to ten najemnik, który zamordował jednego z moich ludzi.
Sądzę, że Bennet...
Dowody są jednoznaczne. To on jest...
A jeśli dowody zostały sfałszowane?
Uważaj, co mówisz. To ba... Jeśli nie masz dowodów, które podważają zeznania mojego świadka.
Skąd masz pewność, że to Bennet jest mordercą?
Mamy naocznego świadka. Jak widzisz, wina tego najemnika...
Co to za świadek?
Cornelius, sekretarz gubernatora, podany przez niego rysopis, pasuje jak ulał do Benneta. Z mojego punktu najemnik zostanie powieszony.
Okej, ale niestety e, Bennet, na, na szczęście, znaczy Bennet nie zostanie powieszony, bo my w tym przeszkodzimy. Yeah! E, dobra, Cornelius jest tutaj, a ja go szukałem jak debil, pamiętam te czasy jeszcze. Mhm.
Widziałeś zabójstwo Lotara, prawda?
Nie muszę odpowiadać na żadne pytania dotyczące... Lord Hagen wie już o...
Co widziałeś?
Naprawdę, nie mam teraz czasu. Musisz wyjść. Zamykamy biuro.
O, ty nie!
Dość tego. Co widziałeś?
Ja widziałem, jak najemnik zaatakował paladyna od tyłu, a potem wyjął miecz i, i wbił mu go w klatkę piersiową.
Uuu, uuu! O kurde, nieźle się tam bawił.
Jesteś tego pewien?
Tak, oczywiście, ale teraz naprawdę nie...
Nie wierzę ci.
No i co? Powiedz mi, co zamierzasz z tym zrobić?
Mógłbym powiedzieć najemnikom, gdzie mieszkasz.
Co to ma niby znaczyć?
Jestem pewien, że z wielką chęcią cię odwiedzą. Zapewne nie będą bardzo mili.
Nie możesz tego zrobić. Zabiją mnie.
To bardzo prawdopodobne.
Powiem, co tylko zechcesz. A...
Więc co tak naprawdę się wydarzyło?
Nie widziałem, co zaszło. Dostałem złoto za obciążenie winą najemnika. W dzisiejszych czasach każdy musi zadbać o siebie. Potrzebowałem pieniędzy.
Kto ci zapłacił?
Wystarczy. Zabije mnie, jeśli go wydam.
Czy zgodzisz się powiedzieć to samo lordowi Hagenowi?
Nie jestem szalony. Nie mogę. Dam ci mój pamiętnik. Powinien być wystarczającym dowodem.
Okej, spieprzaj dziadu, bo cię kopnę w ryj. Eee, na początku trzeba ten e, pamiętnik przeczytać. Eee, okej. I dopiero możemy go oddać Lordowi Hagenowi i potem udamy się do Benneta po piękny strój, a raczej piękny pancerz łowcy smoków. Yeah!
Cornelius kłamie.
Skąd ta pewność?
Mam jego pamiętnik. Są tu wszystkie dowody.
A to podła gnida! W świetle nowych dowodów mogę zrobić tylko jedno. Na mocy powierzonej mi przez jego wysokość i świątynię ogłaszam, że więzień Bennet zostaje oczyszczony ze wszystkich zarzutów i ma zostać zwolniony. Za to Cornelius ma zostać pojmany pod zarzutem krzywoprzysięstwa.
Cornelius uciekł.
Znajdziemy go prędzej czy później. Nie
E, Okej, więc jak wiecie, Bennet został już uwolniony, siedzi sobie teraz bezpiecznie w... Mm,
On myśli, że to takie łatwe.
na farmie Onara, więc ja zrobię krótkie cięcie i mm, do zobaczenia, kiedy już będę na miejscu.
Ciągle to samo.
Okej, witajcie z powrotem. Jak widać, jesteśmy już prawie na miejscu i uwierzcie mi, droga była bardzo, bardzo dziwna, e, ponieważ po drodze spotkałem dużo poszukiwaczy i musiałem je jakoś ominąć, więc musiałem korzystać z jakichś dziwnych dróg, ale jakoś mi się udało. No i możemy teraz udać się do Benneta, chociaż się już powtarzam. Yeah! Dobra, Bennecie, dawaj zbroję!
Stary, już myślałem, że naprawdę mnie powieszą.
No cóż, wszystko się w końcu wyjaśniło.
Wspaniale. Szkoda, że nie widziałeś twarzy tego żołnierza, który mnie wyprowadzał. Był taki przerażony, że prawie narobił w gacie. A to mi przypomina, że mam coś dla ciebie.
Co? O co ci chodzi?
Prezent.
Nie mów, że to nieprawda.
Nie trzeba mi więcej.
Co za prezent?
Słyszeliśmy pogłoski o smokach w dolinie.
To naprawdę nie mój problem.
Naprawdę tam są.
W porządku, wierzę ci. W każdym razie paru chłopaków postanowiło wybrać się do doliny.
Kiepska sprawa.
Zamierzają tam trochę zarobić.
A co to ma wspólnego ze mną?
Opracowałem nowy rodzaj zbroi. Zbroję łowcy smoków. Jest bardziej wytrzymała i lżejsza niż zwykłe zbroje. A ponieważ to ty mnie uratowałeś, chcę ci dać jej pierwszy egzemplarz. To prezent. Sądziłem, że pewnie zechcesz przyłączyć się do zabawy. Jeśli wybierasz się do doliny, będzie ci... A poza tym interesują mnie smocze łuski.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Prawdziwe smocze łuski.
Ile dostanę za każdą łuskę?
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Dwieście sztuk złota.
Wow!
Przecież nie mogę mu pomagać.
Okej, więc nieźle możemy teraz na tym zarobić. E, no i założymy piękny pancerzyk. Jak widać, jest o wiele, wiele lepszy od tego badziewia, które teraz mam.
Nie może tak dalej.
Więc jak widać, wyglądam o wiele, wiele lepiej, więc... Yy, aha, jeszcze udamy się do Lee po runę teleportacyjną, która zaprowadzi mnie prosto tutaj, e, żeby potem przez pół mapy nie łazić znowu. Mm, bo zawsze o tym zapominam, o tym szczególe. Szczególiku, szczególe.
A, dobrze, że...
Co się stało?
Nie zasłużył sobie.
Zobacz, co znalazłem w star... To magiczna runa. Jeśli się nie mylę.
To tylko plotki.
Pomyślałem, że mo...
Okej, ludzie, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. E, subskrybujcie, oceniajcie, komentujcie mój kanał. E, ja się z wami żegnam, trzymajcie się, ludzie. Poczekajcie, zapiszę jeszcze grę. Do zobaczenia, cześć!